Modlitwa Lotnika. Muszę lecieć tej nocy, Boże, lecz nim lot swój w niebo skieruję, przyjdę kornie do Twego tronu, gdzie wieczysty spokój panuje.
An Airman's Prayer. My God, this night I have to fly, and ere I leave the ground, I come with reverence to Thy throne, where perfect peace is found.
Dzięki, Boże, za moje życie, za ojczyznę pełną miłości i za wiarę, co spływa na mnie z majestatu Twej wysokości.
I thank Thee for the life I've had, for home and earth's love. I thank Thee for the faith I have that cometh from above.
Panie, poleć ze mną w tę drogę, bądź w pobliżu w tej trudnej porze i pokieruj każdym mym ruchem, gdy wzniosę się z Tobą w przestworze.
Come with me now into the air, be with me as I fly. Guide Thou each move that I shall make, way up there in the sky.
Ze mną bądź, gdy dotrę do celu, tam wysoko, gdzie groza i cień, gdy spełnię rozkazu zadanie i w powrocie, gdy nadejdzie dzień.
Be with me at the target, Lord, when danger's at its height. Be with me as I drop my load and on the homeward flight.
A gdy przyjdzie oddać swe życie, bądź ze mną w ostatniej potrzebie. Chrześcijańską śmierć daj mi, Panie, we wszystkim należę do Ciebie.
And should it be mine time to die, be with me to the end. Help me to die a Christian's death, on Thee, God, I depend.
Kiedy przejdę już przez próg śmierci i porzucę więzi człowiecze, przyjmą duszę, miłościwy Boże, oddaję się w Twojej opiece.
Then, as I leave this mortal frame, from human ties set free, receive my soul, O God of love, I humbly come to Thee.